Rozdział dwunasty. Czy Bronka jest szpiegiem bandy? Co się działo na jeziorze? O romantycznej przygodzie? Kto jest na bakier z regulaminem wędkarskim? Egzamin. I znów tajemnicza mapa. Zdemaskowany. Komu mogę ufać? Czy ona także będzie łowić ryby? Z niepokojem zapytał mnie pan Anatol, gdy następnego dnia zobaczył w moim obozie rudą Bronkę. Wydaje mi się, że ryb dla pana nie zabraknie. Jezioro jest ogromne, odrzekłem. A potem pochyliłem się do jego ucha i jakbym go wtajemniczał w jakąś wielką sprawę, szepnąłem. Ta dziewczyna w ogóle nie łapie ryb. Ona jest z bandy Czarnego Franka. Aż odskoczył na dwa kroki. No tak, rzeczywiście, widziałem ją wśród tej strasznej hordy. I co ona tu robi? Zerwała z bandą i chce wstąpić na dobrą drogę, wyjaśniłem. A pan w to wierzy? Może chcą nas obrabować i przysłali ją tutaj na przeszpiegi? Może, kiwnąłem głową. Jakieś licho podkusiło mnie, żeby nastraszyć pana Anatola. Zresztą szczerze wyznaję, że nie miałem do dziewczyny pełnego zaufania. Nie zerwała przecież zupełnie z bandą. Kto wie, myślałem, w jakich mogę znaleźć się sytuacjach. Być może będę musiał dziewczynę pozostawić samą w obozowisku. Nie stanie się źle, jeśli spocznie na niej w tym czasie czujne oko pana Anatola. A dziewczyna, nieświadoma faktu, że budzi podejrzenia, najpierw pięknie wysprzątała namiot, a potem nagrzała wody i zabrała się do prania bluzki oraz mycia włosów. Tak minął ranek. Pan Anatol i jego przyjaciel popłynęli na przylądek, aby łowić okonie. Myszka i małżonka pana Kazia czuwały przed namiotem, bacznie obserwując każdy ruch Bronki. Dzień był pogodny, słoneczny, ale dął silny wiatr i łagodził upał. Bluzka i uprane spodnie szybko obsychały na sznurku namiotowym. Dziewczyna, ubrana tylko w kostium kąpielowy, leżała na kocu i suszyła swoje rude włosy. Ja zaś siedziałem nad brzegiem jeziora i obserwowałem zielonkawą toń. Na jeziorze już od samego rana trwał duży ruch. W tę i z powrotem pływały kajaki harcerzy. Domyśliłem się, że po wczorajszej historii z namiotami poszukują oni nowego obozowiska bandy Czarnego Franka. Majestatycznie przepłynął jacht Wacka Krawacika, kierując się w stronę Czaplaka. Ale nie dobił do wyspy, tylko nagle zawrócił. Zakotwiczony został w pobliżu przylądka Sandacza, gdzie grasowali dwaj rycerze spinningu. W stronę Siemian dryfowała maleńka gumowa łódeczka, w której przez szkła lornetki widziałem fałszywego ornitologa. Wyobrażałem sobie, że może w tej samej chwili czarny Franek wędruje brzegiem jeziora, poszukując złodzieja mapy łowisk. A kapitan Nemo, kryjąc swój ślizgacz w jakiejś tajemniczej przystani, planuje kolejny wypad przeciw bandzie wyrostków. I tylko ja trwałem w bezczynności, choć sprowadziła mnie tu sprawa bardziej ważka niż wojna harcerzy z chuliganami, zaginięcie mapy łowisk, tajemnica fałszywego ornitologa czy rozgrywka kapitana Nemo z bandą Czarnego Franka. Przypłynęła Marta na swojej wielkiej rybackiej krypie. Wyłączyła motor dopiero w ostatniej chwili, tak ją zdumiał widok Bronki.
Rozpędzona łódź wjechała dziobem na brzeg i głęboko zaryła się w piasku. No wie pan, stwierdziła z oburzeniem, patrząc na Bronkę, przysięgam, że od dziś nie będę zadawał się z dziewczętami, przedrzeźniała moje wczorajsze słowa. A może zapisał się pan do gangu Czarnego Franka? Zerwała z bandą. Sam zresztą jej to zaproponowałem, tłumaczyłem Marcie. I pan jej uwierzył, więc dlaczego nie wraca do domu, tylko dalej siedzi nad jeziorem? Pan myśli, że Czarny Franek pozwoliłby jej tak odejść? Miałby pan już na karku całą bandę. Ona jest ich szpiegiem. Mówiła to wszystko przy Bronce, która z początku z lekceważeniem odnosiła się do jej oskarżeń. Lecz w końcu dotknęły ją one do żywego. Podniosła się z koca, zerwała ze sznurka mokrą jeszcze bluzkę. Jeśli pan tak samo myśli jak ona, mogę odejść, powiedziała. A tak, to byłoby najlepsze, twardo rzekła Marta. Ale ja byłem innego zdania. Podszedłem do Bronki i położyłem jej rękę na ramieniu. Wtedy na wyspie zaproponowałem ci ucieczkę. Przyjęłaś moją propozycję i wszystko jest w najlepszym porządku. Wczoraj wieczorem zawarliśmy umowę. No tak, ale ona... Spojrzała wymownie na Martę. Odeszliśmy nieco w bok. Czy wiesz, gdzie znaleźć Czarnego Franka? Nie, ale przypuszczam, że poszedł na Bukowiec, gdzie skradziono mapę Krawacika. Ma nadzieję odnaleźć złodzieja i odebrać mu mapę. Jeśli pan chce, mogę też tam zaraz pójść. To dość daleko, chyba z pięć kilometrów brzegiem jeziora. Zgoda, kiwnąłem głową. Idź na Bukowiec. Postaraj się także umożliwić mi rozmowę z Czarnym Frankiem. Taką rozmowę bez świadków, rozumiesz? Wróciłem do Marty, która obserwowała nas z ironicznym uśmieszkiem na ustach. No jasne, stwierdziła. Zapomniałam o pewnym drobnym szczególe. Nie wzięłam pod uwagę, że i pana sprowadziły nad jeziorak jakieś ciemne sprawki. Nie zdziwię się, jeśli się okaże, że to nie oni pana, ale pan ich wywiódł w pole. Kto? Kogo? Pan bandę Czarnego Franka, wyjaśniła. Wskazałem wędki leżące na dnie krypy. Może popłyniemy na ryby? Zaproponowałem. Na przylądek Sandacza. Zepchnęła łódź na wodę, uruchomiła silnik. Kiwnąłem Bronce ręką na pożegnanie i odbiliśmy od brzegu. Fala była duża, łodzią kołysało mocno, raz po raz bryzgi fal opryskiwały nas od stóp do głów. Dwaj rycerze spinningu łowili ryby w miejscu, gdzie wczoraj Marta schwytała ogromnego okonia. Nieco dalej od brzegu stał biały jacht Wacka Krawacika. Rozlegała się z niego rytmiczna melodia z tranzystora. Przybyliśmy do przylądka od strony zachodniej, żeby panu Anatolowi i Kaziowi nie płoszyć ryb. Marta zgasiła silnik, wyciągnęła łódź na piasek.
Może odwiedzimy fałszywego ornitologa? Zaproponowała. Odpłynął do Siemian gumową łódeczką. Więc można spenetrować jego obóz. Może się wyjaśni, kim jest naprawdę. No wie pani, oburzyłem się. Chce pani, żebyśmy postępowali jak złodzieje, zakradający się do domu pod nieobecność właściciela? Lubię grać fair. Z tego powodu mam zastrzeżenia do kapitana Nemo. Ma pan do niego pretensje, że nie występuje z otwartą przyłbicą? Oburzyła się. A pan? Czy pan nie robi tego samego? Przecież widzi pani moją twarz. Ale nie znam pana myśli. Nie wiem, czego pan szuka nad jeziorakiem. Sam pan powiedział przed chwilą, lubię grać fair. A więc jednak odbywa się tu jakaś gra. Co jest stawką? Zastanawiałem się dłuższą chwilę. Miałem nawet ochotę wyznać jej całą prawdę, ale jednak powstrzymałem się. Przyjdzie czas, gdy wszystko pani wyjaśnię. Przybyłem nad jeziorak, aby odnaleźć pewnego człowieka. Moje gadulstwo mogłoby zepsuć całą sprawę. Pan sądzi, że ja mam długi język? W gruncie rzeczy znamy się bardzo mało, a sprawa jest poważna. Przez jakiś czas minę miała nadąsaną. Siedziała na brzegu, wsparta plecami o pień grubej olszyny i nie chciała ani łowić ryb, ani spacerować po lesie. A może pan wyjaśni mi chociaż, jakim cudem Bronka znalazła się w pana obozie? Zapytała. To nie tajemnica. Gdy zostałem uwięziony na wyspie Czarnego Franka, zaczęła ze mną rozmowę. Z jej słów wynikało, że do bandy sprowadziła ją chęć przeżycia czegoś niezwykłego, romantycznego. Oczywiście rozczarowała się. Pomyślałem, że nadarza się okazja, aby ją wyrwać z bandy. Zaproponowałem jej ucieczkę i przeniesienie się do mojego obozu. Obiecałem, że przeżyje naprawdę piękne przygody. Czy to była tylko obietnica? Wydaje mi się, że potrafię ją spełnić. A więc wracamy do tego samego. Pan jednak prowadzi tu jakąś grę. Jestem trochę dotknięta. Nie zrobiłam nic takiego, co mogłoby pana zrazić. A jednak to jej, a nie mnie, zaproponował pan przeżycie czegoś niezwykłego. Przecież pani nie trzeba wyrywać spod złego wpływu. Nie chcę pani schlebiać, ale jest pani uosobieniem przygody. Gdy patrzę na panią łowiącą ryby, pływającą po jeziorze, nie wyobrażam sobie, aby istniała bardziej romantyczna dziewczyna. Tak pan sądzi? Zarumieniła się pod wpływem moich komplementów. A wracając do Bronki, dodałem, może dzięki niej zdołam zbliżyć się do Czarnego Franka. W bandzie zaczęły się konflikty. To dobra okazja, aby i jego nakłonić do przejścia na moją stronę. Z powątpiewaniem pokręciła głową. Przyjaźń z Bronką skończy się dla pana rozczarowaniem. Pan sądzi, że ona naprawdę zerwała z bandą? Ma tylko sentyment do Czarnego Franka. Pragnę to wykorzystać, aby przyciągnąć do siebie tego chłopaka. Może również uda mi się nakłonić wtedy kapitana Nemo, aby zmienił swój stosunek do Franka? Przecież Czarny Franek go nienawidzi.
Wiem, że w gruncie rzeczy kapitan Nemo imponuje chłopakowi. Tym ślizgaczem, sztuką rzucania spinningiem, odwagą i tajemniczością. Gdyby się udało im zaprzyjaźnić, może miałoby to dobry wpływ na chłopaka. Spróbuję przekonać do tej myśli kapitana Nemo. Mam dziś z nim spotkanie. Aż podskoczyła na trawie. Kiedy? Gdzie? Jestem zobowiązany do zachowania tajemnicy. Przerwaliśmy rozmowę. Z drugiej strony przylądka przywędrował ku nam pan Anatol. W siatce niósł tylko kilka małych okoni, ale twarz mu promieniała szczęściem. Łapią się! Powiedział do nas z triumfem. Pani miała wczoraj jedynie dużo szczęścia. My natomiast łapiemy według wszelkich wskazań wędkarskich. Nam ryba nie zawlecze wędziska na jezioro. Gdyby się pani znała na wędkarstwie... A skąd pan wie, że się nie znam? Przerwała mu Marta. Pani jest za młoda. Pani jeszcze chodzi do szkoły. Ja nawet nie wiem, czy posiada pani kartę wędkarską. Marta sięgnęła do tylnej kieszeni swoich spodni i wyjęła legitymację Polskiego Związku Wędkarskiego. Ja mam. A pan? Pan Anatol zaniemówił ze zgrozy, że ktoś się ośmielił posądzić go o brak karty wędkarskiej. Swoją legitymację wręczył Marcie, jednocześnie oglądając jej kartę wędkarską. Pani posiada już znaczek spinningowy? Zdumiał się. Przecież ma pani najwyżej siedemnaście lat. Dopiero od siedemnastu lat dostaje się pozwolenie na łapanie spinningiem. Mam upoważnienie zarządu głównego P Z W, jako młody sportowiec wyczynowy, powiedziała z dumą Marta. I przybrawszy niewinną minkę zapytała, czy mógłby mi pan powiedzieć, iloma wędkami ma prawo łowić wędkarz? Hmm, zaniepokoił się. Wędkarz ma prawo łowić dwoma wędkami zwykłymi i jedną lekką do połowu żywca, wyrecytowała Marta. Pan zaś, jeśli się nie mylę, łowi aż trzema wędkami. A iloma wędkami wolno łowić w krainie ryb łososiowatych? Tu nie ma pstrąga ani łososia, bronił się pan Anatol. A czy pamięta pan wymiary ochronne poszczególnych gatunków ryb i ich czas ochronny? Pani chce mnie egzaminować? Oburzył się. Pan ma wątpliwości, jeśli chodzi o moją wiedzę z dziedziny wędkarstwa. Chyba pan się nie obrazi, jeśli się wzajemnie przeegzaminujemy. A może pan nie czuje się na siłach? Ja? Proszę pytać. Odpowiem na każde pytanie, wyprostował się dumnie pan Anatol. Marta zaczęła pytania zadawać szybko, bez namysłu. Rozmiar ochronny sandacza. Do czterdziestu centymetrów, odparł pan Anatol. A na wodach państwowych gospodarstw rybackich? Hmm, zastanowił się pan Anatol. Marta odpowiedziała bez wahania. Nie wolno łapać sandacza poniżej kilograma i pięćdziesięciu centymetrów długości. A rozmiar ochronny wzdręgi do piętnastu centymetrów. Płoci do piętnastu centymetrów. Lina? Hmm, zafrasował się rycerz spinningu. Po dłuższym namyśle rzekł niepewnie. Trzydzieści centymetrów? Nie, do dwudziestu pięciu. Szczupak? Czterdzieści centymetrów. Węgorz? I znów niepewność zagościła na twarzy pana Anatola.
Dziewczyna machnęła ręką. Dajmy spokój egzaminowi. Zdaje mi się, że jest pan na bakier z regulaminem P Z W. Pani mnie obraża, rozsierdził się rycerz spinningu. W takim razie niech pan poda czasy ochronne. Sandacza, szczupaka, siei, pstrąga źródlanego, lipienia, sielawy. Pan Anatol przestąpił z nogi na nogę. Ja zawsze łowię w lecie, ale wiem, że sandacza nie wolno łapać do początku czerwca. Do trzydziestego pierwszego maja. A szczupaka? Tak samo. Nieprawda. Do piętnastego kwietnia. Pan Anatol tupnął nogą. Wypraszam sobie taki ton. Jestem doświadczonym wędkarzem, a pani wydaje mi się za młoda, aby mnie egzaminować. Rozsierdzony odszedł, pomrukując gniewnie. Zauważyliśmy jednak, że ściągnął z wody jedną wędkę i odtąd łowił tylko na dwie, zgodnie z regulaminem. Nauka nie poszła w las, roześmiała się dziewczyna. Nagle nabrała ochoty na wędkowanie. Wyjęła z łodzi dziurkowaną blaszankę z żywcem. Miała w niej kilka kiełbi. Na szczupaka, wyjaśniła. Zaproponowała, żebyśmy przeszli nieco dalej, nad małą zatoczkę. Lecz ja nie miałem ochoty na połów. Zauważyłem ruch na białym jachcie, odbierała mi spokój świadomość, że nie znam dalszych losów mapy łowisk. W mojej głowie kotłowało się od najróżniejszych podejrzeń. Zdawało mi się, że lada chwila doznam olśnienia, które wyjaśni mi wszystkie zagadki nad jeziorakiem. A pan co zamierza robić? Będę się opalał, odrzekłem zniecierpliwiony, że przeszkadza mi w rozmyślaniach. Zabrała wędkę, żywiec i odeszła brzegiem. Przyłożyłem do oczu lornetkę. Wacek Krawacik i Brodacz leżeli na dziobie jachtu, a biała dama opalała się na dachu kabiny. Wacek i Brodacz rozmawiali o czymś, żywo gestykulując. Może kłócili się? Dużo dałbym za to, aby wiedzieć, co jest przedmiotem ich kłótni, pomyślałem. Włożyłem dłoń do wody. Dął silny wiatr, było zimno, ale woda okazała się ciepła. Zdjąłem ubranie, pozostając tylko w kąpielówkach. Dałem nurka i kierując się w stronę jachtu, płynąłem pod wodą, dopóki starczyło mi tchu. Potem ostrożnie wynurzyłem głowę, aby złapać w płuca powietrza i zorientować się, czy nie zostałem z jachtu zauważony. Lecz obawy były niepotrzebne. Płynąłem przecież do rufy, a Wacek, Krawacik i Brodacz siedzieli na dziobie. Niebezpieczeństwo dostrzeżenia grozić mi mogło co najwyżej ze strony białej damy leżącej na dachu kabiny, ale i ona nie spoglądała w moją stronę. Zdawała się być zajęta kłótnią między Wackiem a Brodaczem. Znów zanurzyłem się pod wodę i wypłynąłem już w pobliżu jachtu. Fale były dość silne i wysokie. Chwilami nad moją głową załamywały się i ogarniały mnie białą grzywą piany. Aby odpocząć nieco, dałem się im trochę ponieść, a one podrzuciły mnie aż pod samą burtę. Chwyciłem się ręką krawędzi okrągłego okienka kajuty i przylgnąłem do śliskich desek kadłuba. Brodacz mówił gniewnie do Krawacika.
Straciliśmy kupę forsy, a teraz znowu tracimy czas. Trzeba coś przedsięwziąć, rozumiesz? Wacek odpowiedział. Chłopak obiecywał dostarczyć nam dziś mapę. Od jutra będziemy mogli zacząć nasz połów. A jeśli nie przyniesie? Nie zależy mu na forsie, czy co? Damy mu nawet pięć tysięcy. Na głowie stanie i choćby z podziemi wynajdzie naszą mapę. Może jednak dać znać milicji? Zastanawiał się brodacz. Milicja prędzej od Franka zdoła odnaleźć złodzieja. Milicja? Zaniepokoił się Krawacik. A co w tym złego? Mapa jest mapą, skradzione rzeczy nam zwrócą. Nie o to chodzi. Wydaje mi się jednak, że czarny Franek ma większą szansę zdobyć tę mapę. Przecież on chyba zna się z wszystkimi łobuzami nad jeziorem i łatwo się z nimi dogada, szczególnie jeśli obieca im trochę pieniędzy. Uważam, że należy się uzbroić w cierpliwość. Działać zaczniemy od jutra. W tym momencie Wacek Krawacik wstał z leżaka. Popatrz, zawołał do brodacza, jakaś duża sztuka płynie pod wodą. Wychylił się ponad burtę, śledząc cień ryby w jeziorze i zauważył mnie, przyklejonego do kadłuba. Co pan tu robi? Wrzasnął. Pan nas podsłuchuje? A może pan chce nas okraść? Przez krótką chwilę zapomniałem języka w gębie. Odpoczywam, wyjąkałem. Jak to pan odpoczywa? Tutaj? Pływałem, ale fala jest duża i sił mi zabrakło. Złapałem się więc jachtu, żeby odpocząć. Zaraz odpływam do brzegu. Z pokładu wychyliła się także Edyta. Dzień dobry panu, powitała mnie. Proszę, może pan wejdzie do nas na pokład. Zmarzł pan chyba. Napije się pan czegoś gorącego? Była bardzo miła, ale to obudziło podejrzliwość brodacza. Skąd ty znasz tego pana? Zapytał ją ostro. Nie zdążyła wyjaśnić, gdy wtrącił się Wacek. Czy to nie o tym facecie opowiadał nam czarny Franek? Zaraz, jak go przezywają? Pan samochodzik, czy jakoś tak? Biała dama była wciąż przemiła. Skinęła ku mnie dłonią i znowu zaproponowała. Może jednak wstąpi pan do nas na gorącą herbatę albo na papieroska? Puściłem się okna kabiny, nogami odbiłem od kadłuba. Może innym razem, odkrzyknąłem. Silnymi ruchami rąk płynąłem w stronę brzegu, a oni stali na pokładzie i patrzyli za mną pełni podejrzeń. Na przylądku sandacza siedziała Marta i trzymała w ręku moją lornetkę. Padł pan, stwierdziła ze złośliwą satysfakcją. Bardzo brzydko jest podsłuchiwać. Owiał mnie wiatr i aż zatrząsłem się z chłodu. Dzwoniąc zębami, chwyciłem ubranie i zaszyłem się w krzaki. Gdy wróciłem na brzeg, wciąż jednak mną trzęsło, co dziewczyna obserwowała niemal z zadowoleniem. Będzie pan miał katar, powiedziała, a potem ze złością tupnęła nogą. Wysłał mnie pan na ryby, a sam... Co sam? Zrobiłem zdumioną minę. Czy to już nie wolno mi się wykąpać w jeziorze? I czy to ja posłałem panią na ryby? Pokiwała głową. Kąpał się pan? Przy takim zimnym wietrze? Od razu wydało mi się podejrzane, że nie poszedł pan ze mną na ryby. Zawróciłam z połowy drogi i patrzę, a pan już jest przy jachcie. Przyłożyłam do oczu lornetkę i zobaczyłam, jak pan się przyczaił pod burtą. Trzeba było widzieć twarze Krawacika i Brodacza, gdy pana odkryli. No, o czym oni rozmawiali? Zapytała rzeczowo. Nie miało sensu bawić się w nią w ciuciu babkę.
Czarny Franek jeszcze im nie dostarczył mapy. Oni zaczynają się niecierpliwić. Zastanowiła się chwilę. Czy ta mapa ma dla pana rzeczywiście aż takie znaczenie? Może i ja chcę zostać księciem spinningu? Mogę panu wskazać miejsca, gdzie najlepiej chwyta szczupak, karp, płoć, krasnopióra, węgorz. Czy i wówczas w dalszym ciągu interesować będzie pana mapa łowisk Wacka Krawacika? Niestety tak. Nie powie mi pan dlaczego? Nie. Straciłam ochotę na połów. Wracamy, powiedziała tonem obrażonej panienki. Posłusznie wsiadłem do łódki. Dziewczyna nie odezwała się do mnie ani słowem podczas całej drogi na drugi brzeg. Nawet gdy wyskoczyłem w pobliżu swego namiotu, nie powiedziała, czy mnie jeszcze kiedyś odwiedzi. Tylko tyle, że kiwnęła mi ręką na pożegnanie. Ale przecież miałem przeczucie, że spotkamy się jeszcze niejednokrotnie i to chyba w ciekawych okolicznościach.